Problemy z sądową ochroną praw człowieka omawiano podczas drugiej Międzynarodowej Konferencji Kanonicznego Prawa Procesowego. Spotkanie zorganizowano siódmego maja w Olsztynie.
Sądy w zasadzie istnieją po to, żeby chronić prawa ludzi, ludzi, którzy czują się pokrzywdzeni, którzy chcą dociekać prawdy, czy rzeczywiście ten czy inny organ, na przykład publiczny, nie przestrzega prawa, a co za tym idzie, szkodzi im wprost.
Według części uczestników konferencji wśród społeczeństwa wzrasta świadomość istnienia praw człowieka i możliwości ich egzekwowania.
Wiedza o poszczególnych podmiotowych uprawnieniach człowieka wzrasta. To jest, przypuszczam, uwarunkowane wieloma czynnikami, między innymi dostępnością do studiów. Ale kiedy mowa o ochronie, zwłaszcza tej sądowej, przypuszczam, sprawa jest dyskusyjna.
Czasami jednak sądy działają zbyt wolno. O konieczności poprawy sytuacji mówili zgromadzeni goście.
Zajmujemy się tym, jak pomóc ludziom, jak pomóc sądom, żeby dobrze załatwiały te sprawy, jak pomóc ludziom, żeby mogli te sprawy swoje przedstawiać do sądów, żeby te sądy były dostępne, żeby to ich za wiele nie kosztowało, żeby sądy sprawnie działały, żeby tam, gdzie jest rzeczywiste prawo człowieka, żeby te, te prawa były chronione.
Naszym głównym zadaniem jest nadążanie za zmieniającymi się i ewoluującymi w obszarze międzynarodowym standardami praw człowieka, więc my powinniśmy doskonalić nasze prawo.
W trakcie spotkania poruszano także kwestie praw dzieci i osób ubezwłasnowolnionych.